Siemano kocury, ja jestem Żuko, a w dzisiejszym odcinku pokażemy wam, jak przerobiliśmy Wolwiaka za 1000 zł na 500 konnego potwora turbo. Ale zanim przejdziemy do upalania i pokażemy wam, jak to jeździ, to musimy wam powiedzieć całą historię tego sprzętu i jak taki chory pomysł zrodził się w naszych głowach. A zrodził się on, jak tylko Wolwiak trafił w nasze ręce niemalże 2 lata temu. Pierwszy plan na niego to było przerobienie na driftowóz w 24 godziny, co nam się udało. Zglebiliśmy tę cegłę, zrobiliśmy prowizoryczny skręt, który działa wyśmienicie, a także zamontowaliśmy kubeł, hydrołapę i sportową kierownicę. Ale to, że przerobiliśmy to auto na driftówkę, no nie spełniło naszych oczekiwań, bo silnik to było zwykłe, suche 2 litry, które generowało 100 koni, a sądząc po stanie tej fury, to nawet nie było tych 100. Więc postanowiliśmy zrobić coś wbrew wszystkim regułom, czyli do słabej budy wpakować mocarny silnik, który będzie generował taką moc, że dosłownie tą budę skręci. I tak oto prawie rok temu Volvo zostało wysłane do Ognia, który zdecydował się pomóc nam w projekcie. Cel był prosty, ma być piątka z przodu na hamowni i ma walić ogniami. Ale niestety zderzyliśmy się z rzeczywistością i projekt trochę zwolnił. Przez te wszystkie miesiące jednak Wolwiak był cały czas robiony przez Ognia i tak oto nadszedł dzień, w którym przyjechaliśmy go odebrać.
Zapraszam do środka.
Ale tak czekaj, a pali gumę? Tak teraz?
Jeszcze teraz nic nie pali, bo no jest niewystrojone, nie?
Teraz tylko odpala.
On teraz tylko odpala i jest taki do wjazdu na lawetę, a ogniem będzie strzelał u klasy, nie?
No. Wow! O kurde, ale fura!
Nic się nie zmieniło!
Tylko jakaś dziura w masce i w sumie to tyle.
No zrób otwarcie, czekam, nie?
W sensie tutaj nic nie ma jak na razie. To ty powinieneś otworzyć i mi przedstawić.
Nie, to ty masz, żeby się ucieszyć.
Tak? Dobra, dawaj, otworzymy, zobaczymy. Jeszcze nie w błocie, jeszcze nie zasypane trawą.
Nie wolę.
Tutaj takie o. Nie będzie grzało?
Zimno mu nie będzie na pewno, to z pewnością.
Nie będzie grzało. Ty, a powiedz, a to się nie stopi od tego?
Nie, już mam doświadczenie. To jest 3-litrówka ze 4.6, ona też jeździła we 3.9, fabrycznie ma 231 konia. No i my tutaj chcemy dzisiaj zrobić piątkę z przodu, nie?
Tak, taki był cel tego wszystkiego. Czyli 500 przyjmie po prostu i będzie w porządku.
Tak.
Co ci najwięcej problemów przy tym sprawiło?
No wiesz co, ja nigdy nie robiłem silnika BMW w innym aucie niż BMW, bo z tymi silnikami jestem obyty, nie?
Aha.
Natomiast wsadzić silnik, który, wiesz, fabrycznie nie był w tym aucie, to było dla mnie coś nowego, nie? Także to jest mój pierwszy swap silnika BMW w innej budzie. Wiesz, to ustawienie, lewo, prawo, góra, dół, pochylenie, wszystko i dla mnie to było coś nowego. Ja to po prostu zrobiłem na laserze, tak jak myślałem, żebym to zrobił. No i wyszło jak wyszło, nie?
Okej. Progi.
Sprzątałem na podłodze.
To są progi. Pewnie pomyślicie, jaki w ogóle jest sens wsadzania 500 koni do takiej budy, która od samego odpalenia już się może rozwalić. No właśnie nie ma to sensu i to jest w tym wszystkim najpiękniejsze. Robimy fajne rzeczy, ale robimy też rzeczy głupie, niestandardowe, pokręcone i właśnie to Volvo chyba takie jest, co? Pokręcone, bo będzie kręciło kołami.
Pokręci to ono budę na pewno.
Skręci budę na hamownię.
Tutaj ktoś pokręcił to za bardzo tym gwintem. Patrz, jaka tu jest szczelina, szczur się nie przyciśnie.
Od razu sprząta wszystko. Ty to jest Civic?
No nie, tutaj jest ten, o.
Patrz, jak kocur Testuję.
Kocur już człowieku sprawdza.
A to jest od radia, tak?
To jest... było.
No to dalej jest antena.
To jest CB Radio.
To czekaj, to trzeba ją na trasy ustawić. A to jest w trasy. Żeby odbierało.
To Volvo dostało tyle mocy pod spód, że ta antena się skręciła od samego tego, że przyjęła ten silnik, nie? Jest mięciutko, jest, dziurka się robi.
Ogólnie jak ją zdjąłem, to ta pompa, stary, ona była cała w takich porach dziurawych.
Mhm.
Musiałem to tam uzupełniać. Nie wiem, jak to będzie trzymać, starałem się jak mogłem.
No.
Jak ja ją ściągnąłem, to ona mi się praktycznie w rękach rozsypała, ta pompa, nie?
Okej.
Jest to zrobione na teflonach, jest to zrobione na pompie przygotowanej też pod etanol, tam jest chyba Walbro oryginał 450. Więc ona jest fajna, wydajna, będzie git. Przewody to jest teflon przygotowany pod etanol, w razie jakbyś chciał więcej koni ładować, czyli tam wiesz, etanolem schładzać temperaturę pracy silnika.
No. Okej.
Takie tam teorie. Tu mamy od shifterek od Odessy bodajże.
Shifterek.
Bardzo ładnie siedzi. Wspomaganie, skrzynia, micha, silnik.
No i powiedz, ten silnik siadł tak jak trzeba?
No tutaj na laserze robiłem, także musiał się siąść jak trzeba.
Chodzi mi, że czy nie miałeś jakichś problemów typu, że gdzieś coś wadziło tutaj?
To znaczy musiałem tutaj, bo tu masz tą belkę całą, nie?
No.
Musiałem tutaj trochę przyciąć na przewody. Tutaj wystawało takie coś, to musiałem tutaj na michę zrobić kawałek.
Okej.
Poza tym, jeżeli chodzi o konstrukcję samochodu czy coś, nic nie ciąłem, nic więcej nie robiłem, po prostu na laserze go tak postawiłem na takich.
No, że to trzeba zrobić.
I makier proszę naprawić, bo ja już nie miałem na to czasu, więc musisz sobie go zregenerować, bo tu jebie.
Ej, to jest w ogóle jakby znowu mam flashbacki przy tym aucie i mi się po prostu przypomina, jak bardzo to jest gruz i jak bardzo bezsensownym było pakowanie takiego silnika. My zrobiliśmy zupełnie odwrotnie. Ziomeczek zrobił nam bardzo fajnie też tutaj tą izolację termiczną, co nie? Ten Heatshield cały. Wszystko w ogóle będziecie mieli w linkach w opisie, także warto zajrzeć i sprawdzić.
Zależy, jak będziesz bardzo mocno ciarał tym autem. Jedźmy na hamownię i będziemy patrzeć.
Dobra. O, siedzi intercooler RBS-a. Też w ogóle wszystkie te rzeczy będziecie mieli w linkach w opisie, także tak jak mówię, sprawdzajcie. Tutaj trzeba będzie tą kratkę wyjąć, żeby więcej wiatru łapało, co nie? Trzeba, jak to jest, jak tuninguję, jak w tych Audi wszystkich i tak dalej.
Jak będziesz skakał,
Wycinają te zderzaki, żeby wiesz, intercooler miał więcej powietrza.
zamiast rejestracji dają, tak?
Ty tak nie robisz?
Robi BMki, a nie Audi i dlatego nie wycina.
Turbo mamy Max Speeding Rods.
To będzie 30 albo 35, ona będzie do 500 koni wystarczała jak najbardziej. Tego cię atakowałem bardzo mocno, żebyś kupił Westgate'a Turbo Smarta 60, bo ona się nie będzie przycinać. A ty będziesz gnębił te samochody, no, więc to musi być działające.
No tak.
Będzie bezpiecznie, jest z zapasem, więc też mówię, jakby nie daj Boże, tfu tfu, na hamowni się coś wysrało, zostaje to.
No.
Robimy więcej koni i nie trzeba nic zmieniać, także to będzie, wiesz, fajniejsze ułatwienie.
Okej.
Wtryskiwacze mamy 980, więc są też z dużym zapasem.
Mhm.
Kolektor M50 B25 bez wanosa, też bardzo fajny, jeżeli chodzi o ilość zasysanego powietrza. Budżetowy i jest dobry.
Mhm.
Przepustnicę mamy z 3.0. Cały dolot masz zrobiony na średnicę tego, oprócz tam wiadomo turbiny, no bo to do intercoolera idzie inna średnica, od intercoolera też idzie inna, nie?
Okej. Jeśli chodzi o sam silnik, co jest w silniku zrobione?
Mamy odprężone to korbami i tłokami.
Korby są kute RBS-a, a tłoki są Wiseco.
Wiseco, tak. Mamy do tego jeszcze sportowe panewki główne korbowe.
Szpilki są, bo też ten blok jest aluminiowy, no nie?
Tak, jest aluminiowy.
Więc jaki jest problem z tymi aluminiowymi blokami? Że one po prostu chyba czasami mogą nie wytrzymywać gwinty od głowicy, nie?
Tak. Znaczy, no, gwinty od głowicy to nie wytrzymuje ze względu na to, że to jest po pierwsze alu i to jest stary blok.
Tak.
Więc już nawet przy samym rozkręcaniu tego silnika, nawet jak on był oryginalny, to często gęsto te śrubki już wychodzą z gwintem.
Mhm.
Dlatego myśmy zrobili M12 na tulejkach na M10 i że jest to jeszcze skręcone ARP-kami, no to będzie pewne, nie?
Okej. Korbowody też są skręcone ARP.
Chłodnica oleju.
Bo brałem dwie chłodnice te 16-rzędowe. I ty dwie tu upchałeś?
Tak, no to tu są.
A, tu jest jedna.
Tam jest jedna i tam jest druga.
Czy gdzie?
Nie, obok.
A, tu obok. A, faktycznie, no.
Jedna jest do wspomagania, a druga jest do chłodzenia oleju, nie?
No. Do wspomagania. To jest słowo klucz. Do jakiego wspomagania, jak tutaj ten magiel cieknie? Z każdym razem coraz mniej tego oleju.
No ale
<laughs> Nie będzie zaraz co chłodzić.
chyba zrobisz, nie?
<laughs> Nie no, będę musiał to zrobić.
No.
To nie będzie się prowadziło w ogóle, nie? Jak nie będzie.
Weź tu zobacz.
Nie no, jest trochę.
Ja tu zalałem, ale mało, nie?
Mało, ale jest. <laughs>
Bardzo dużo mam na kostce na zewnątrz, wiesz, tego płynu. No.
Poczekało trochę i zostawiło po sobie ślad.
No to nawet jak stąd wyjedziesz, to będzie ślad, nie?
Pokaż w ogóle, jak to w środku wygląda. W środku też jest ciekawie. Co mamy w środku? Ekumasterka, wyświetlacz i trzy guziki. Tu jest jakieś łututu, łututu.
To jest taki, że jak przytrzymasz go i dasz gazu, nie?
No. No.
To on będzie tam walił płomieniem, nie?
Tam będzie, no.
Tak, ten przycisk jest 50% WTT, czyli takie podtrzymanie ALS się to nazywa. Czyli, że po prostu go wciskasz,
I robi trrrr.
dodajesz trochę gazu i on tylko trzyma naładowane turbo, że jak chcesz na pełnej bombie wystartować, to startujesz, nie?
Okej. I trzeci guzik.
A to nie wiadomo jeszcze, ale jest.
Jest, po prostu.
Będziemy mogli się tam z klasą dogadać, co będziesz chciał tu, co sobie podłączysz, nie?
No dobra.
I tam masz ekran, a tam masz jeszcze, patrz. Cyk. Tutaj masz sterownik, a tutaj masz bezpieczniki z przekaźnikami do wszystkiego.
Wow. Tak, i mamy Blacka w ogóle, bo jest lepszy, tak? Podobno.
Tak, jest lepszy i jest lepszy. Pal gablotę.
A jak to odpalać? No, serio?
Nie, no masz kluczyk, nie? A co ty myślałeś, chciałeś mieć przycisk jak do kosmicznego statku?
Kluczykiem? Nie wiem, czekaj, dobra.
Sprzęgło.
A czemu tam nic nie działa takie, że pompa czy coś?
To już jest zrobione.
Ale to trzeba go bardzo delikatnie, bo on ci będzie gaz, bo nie ma mapy zrobionej, mówię ci.
Okej, dobra.
Będziemy robić u klasy, to już będzie ci wszystko prądzić.
No i spójrzcie, jak ta cegiełka wygląda. Ikona kanciastej motoryzacji. Śmietnik za 1000 zł, pod maską którego ogień odwalił kawał dobrej roboty, robiąc w nim ogromną moc. Ale jaką dokładnie? Tego dowiemy się na strojeniu, które będzie w dalszej części. Mocna rzecz.
Już nie mogę doczekać, to będzie takimi ogniami. Kurde.
O ile nie klęknie.
Właśnie tak się zastanawiam, bo jak klęknie, nie?
No.
Z jednej strony będzie mi smutno, ale z drugiej strony to nie będą takie ognie, tylko takie. I wtedy może faktycznie trzeba będzie zrobić coś na bok, bo ta szyba pęknie. Te silniki musi się dotrzeć, to jest wszystko nowe.
Okej.
Wiesz, wiadomo, że teraz będzie ostre docieranie na hamowni, bo zobaczysz, co tam się będzie działo.
Fajne będzie?
No będzie, no.
<laughs> Dobra, kurde, dawaj, pakujemy, pakujemy. Więc pakujemy Wolwiaka i lecimy w trasę na hamownię, żeby wystroić naszą cegiełkę i sprawić, by podawała tak jak trzeba. Sam załadunek auta nie należy do najłatwiejszych, bo ten szczur leży ostro na glebie i praktycznie trze o ziemię, ale przy pomocy desek udało nam się to załadować. Cel przy budowie tego auta? 500 koni. Takie założenie było od początku i tak też miało być zrobione. Ale czy będzie ta piątka z przodu, za którą goniliśmy? Zaraz się dowiemy. Ale najpierw wjeżdżamy na hamownię, aby zrobić wstępne oględziny silnika przed strojeniem. Założenie przy budowie tego silnika było proste. Ma to być bezpieczny słupek, który zniesie więcej niż 500 koni, które docelowo chcemy mieć. Często takie gruzy bywają?
Często może nie.
Ale się zdarzają?
Pod maską nie tak duży gruz, no.
No pod maską, no nie, Mariusz się postarał. Hamownia, na której będziemy stroić Wolwiaka, to tak zwany hub, co oznacza, że jest ona podpinana bezpośrednio do piasty. Pozwala to ograniczyć straty w pomiarze, które przy strojeniu na rolkach występują w postaci uślizgu kół. Most jest oryginalny Volvo.
Wytrzyma?
Podobno słabo. <laughs> Jest to wydajne mierzenie mocy, ale także obciążające napęd, co w naszym przypadku jest piętą achillesową, bo napędy w tych Wolwiakach potrafią klęknąć nawet przy 300 koniach mechanicznych. Generalnie ta hamownia ma duże obciążenie. Jak to w ogóle jest w stosunku do takiej, nie wiem, rolkowej? Tutaj?
Obciążenie sobie regulujesz.
Mhm.
Ja mogę dać takie obciążenie, że zatrzyma ten silnik po prostu.
Okej.
A mogę jeszcze zrobić tak, że go zwolnię. Będziesz trzymał gaz w podłodze, ja tam kliknę i on będzie zwalniał.
Czy da się na przykład dobrze shamować auto, nie obciążając mocno napędu? Jest takie coś w ogóle? Nie da się. Musi być obciążenie.
Musi być.
Okej. No i nie oszukujmy się, to budowało naszą niepewność, bo napęd ma już swoje lata, ale przede wszystkim nie jest przystosowany do mocy 5 razy większej. W przeciwieństwie do silnika, który został dla nas totalnie przebudowany i wzmocniony przez Ognia, poprzez zamontowanie turbo, które niestety zaczęło budzić nasz niepokój.
Chodzisz na wolnych obrotach i nagle puści dym, to znaczy, że gdzieś tam olej poleciał.
A.
Znaczy 99%, że to turbo poleciał.
Okej.
A no, dostanie pewnie obciążenia, to się okaże, czy będzie działać.
O.
O kurwa.
Czyli już?
Coraz gorzej.
Coraz gorzej.
Turbinka puszcza olej?
No bo co?
Spróbuj może ją przegonić, nie?
No spróbujemy, no wiadomo, to.
Parametry silnika były w porządku, więc dym był winą turbiny, która z kolei nie była z winy ognia, bo to my ogarnialiśmy ją do tej budowy. Nasze turbo to koszt 1200 zł, więc zapytaliśmy, jaki jest ewentualny koszt czegoś lepszego. Bo ty co masz u siebie?
Ja mam turbosystem za 6000 prawie.
Turbosystem. No najczęściej wybierana opcja, no.
Średnia półka? 3,5 koła, coś takiego.
Po naszych gadkach i wstępnym obczajeniu silnika przyszedł czas na rozgrzewanie go i pierwsze próby hamowania cegiełki. Ja pierdzielę, jak to brzmi. Teraz robi, powiedz.
Sprawdza ciśnienia.
Okej.
Ta termika, nie? Strasznie,
Ale co, ona się wypala?
Nie, wypala się.
A, wypala się.
Ona się jeszcze długo będzie wypalać.
Powypalaj.
Lepiej nie będzie, nie? Teraz Westgate, ale to tak śmierdzi. Może ci przynieść jakąś maskę tlenową, chcesz coś? Mam w bagażniku, ja nurkuję dużo.
I tak oto przechodzimy do pierwszej próby hamowania, która wstępnie uraczyła nas wynikiem 377 koni i 476 N. I już myśleliśmy, że możemy spokojnie kręcić auto wyżej, ale temperatura oleju zaczęła rosnąć, a to może nam nieźle namieszać.
No to jest normalnie 90 stopni, nie? On pokazuje tam.
90 stopni. Ale jednak po ręcznym sprawdzeniu temperatury okazało się, że jest ona w normie i jedynie trzeba dołożyć rezystor w instalacji, który będzie korygował wskazania na zegarach. Ojej.
No i spadło.
Coś spadło.
W kolektorze jest coś nieszczelne. I to taka dość spora dziura gdzieś.
A sporą dziurą okazał się silniczek krokowy, który wypadł z kolektora, czyli w sumie nic strasznego. Ogień wrzucił go ponownie na swoje miejsce i mogliśmy przejść dalej do niespodziewanego ognia, tym razem z rury.
A tak jeszcze nie widziałem na strojeniu, żeby było, to chyba...
Oj.
Tak chyba pierwszy raz widzę, kolega. To olej się pali?
No tak dziwnie właśnie się pali.
<laughs> A, okej.
No nie no, mi się podoba.
Mi się podoba! Zawaliste! <laughs> I tym oto akcentem zażegnaliśmy już wszystkie problemy i możemy przejść do ataku na 500 koni.
W końcu jakieś, znaczy w końcu, no cały czas są poważne liczby jak na Wolwiaka starego gruza zerdzewiałego, ale no 480 się pokazało. Zobaczymy, co jeszcze z tego będzie, no. Fajnie jakby była piąteczka, Kapucha dobrze mówi akurat. 500 może być.
Ja się cieszę z ósemki z przodu. Jak już wymagać, to wymagać. Trzeba ją wycisnąć.
<laughs> Buda, właśnie sos, ten cały soczek trzeba z niej, kurde.
Wycisnąć ją trzeba.
Mam nadzieję, że będzie dobrze. Ile? 98? A niech to!
Jestem wzruszony.
Wzruszony?
Tak.
Że tak się pięknie ten historia tworzy, wiesz o co chodzi. Twarzy skitu, traci masę.
Ogólnie wam dwa razy to auto przegazujecie, to one się skręci jak cukierek.
I po tych próbach niestety, ale ogień musiał już zbijać, więc przekazał nam kilka wskazówek odnośnie silnika i się pożegnaliśmy. Za ogarnięcie sprzęta.
Dzięki.
Nie ma problemu.
Bardzo, bardzo miło było.
Polecamy się.
Czekamy na pokaz możliwości. A te możliwości nie są małe, co zaraz wam pokażemy, bo ostatnia próba dowiozła zamierzoną moc silnika, który ogień dla nas zbudował. Ja pierdzielę. Niestety, ale Rafałka i Kapuchy nie było przy ostatnim hamowaniu Wolwiaka, więc teraz zrobimy im osobisty pokaz antilaga i strzałów z wydechu, żeby także zobaczyli, jak to pięknie wygląda.
Ile koni wyszło?
Dużo.
Równe?
503.
Ło.
<laughs>
Rafałek nie może jeździć
Ja mówię, że na kołach mogę wrócić, tak?
Z każdym dodaniem gazu coraz lżejsze Volvo. Jakbyś dojechał, to by sam silnik został.
Budę by skręciło. Michał zasłania już. <laughs> Michał już wie. Fajnie. Zdrowo chyba, co?
Dla silnika pewnie niekoniecznie. Ale koniecznie to musimy przetestować to auto i jak ono jeździ. Dlatego zbijamy i pakujemy je na lawetę, aby wyruszyć w traskę, na miejscówkę i testy. Trochę się zgubiło tego sosu z Wolwiaka przy załadunku. Każdy metr to ten Wolwiak traci z pół kilograma, ale uważam, że tak czy siak trzeba jakieś palenie laczka odhaczyć, więc przechodzimy do palenia laczka.
5 minutes later.
Jak fura! Fachowo, jak zrobione. To teraz nowe skręty takie? Oj, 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 oj. Ząb czasu.
Z tej strony to kij, zobacz z drugiej progi.
Przez tyle czasu się obsypało, czy jak mocy dostał, to się obsypało?
Jak obsypało, to się zaczął sypać jeszcze bardziej.
Oj, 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 oj. Jest moc! Rdza się sypie!
Maskę wyrwało z zawiasów. Dobre. Przeglądu nie przejdzie.
Może nie przyjść.
Trochę za dużo dziur.
Trochę za dużo mocy. To jest jedno z nielicznych aut, gdzie wysiadając chyba zabiorę kluczyki. <laughs>
Na smyczy na szyi będzie nosił.
Pod poduszkę będę wsadzał, jak będę spał.
Zaraz będą dzwonić, że po wiosce jeździ ktoś, nie? A tatko będzie laka palił.
No. O, pyk, zatyczka. I wsio, i nie napada już. Kocury, ale czym by było zrobienie takiego sprzęta i nie przetestowaniu go? No, w naszym przypadku musimy to zrobić, a zrobimy to nie na czym innym jak na takich pięknych felgach i oponkach wyciągniętych z rzeki, bo takie było zamierzenie tego projektu, aby upalać go na najtańszych oponach, na śmieciach wyciągniętych z rzeki, z lasu i tak dalej, bo tak po prostu jest taniej i może nie do końca rozsądniej, ale to jest właśnie to, jak widać stan bardzo dobry, wrzucamy to na to i przechodzimy do jarania. Te Volvo to mocny szczur, nawet felgi nie należą do najprostszych i musimy je wyklepać, bo z felgami w aucie jak z OC. Muszą być. Tylko z OC jest o tyle łatwiej, że możecie je kupić na Mubi z linku w opisie i zgarnąć 100 zł zwrotu, a dodatkowo jest to wsparcie dla nas w takich chorych projektach jak ten, które tworzymy dla Was. Ten Volviak to naprawdę mocny zawodnik i sleeper na miarę motokotów. Nie będziemy go upalać sami, bo jeśli zdarzy się okazja, to chcemy Was nim wozić, żebyście też mogli tego auta doświadczyć na własnej skórze. I takie dzielenie jest możliwe dzięki współpracom, gdzie Wy także możecie się podzielić z innymi. Wystarczy, że polecicie Mubi 20 osobom, a za każde polecenie zgarniecie 100 zł i tak aż do 2000 zł, które do Was trafi. Dlatego wbijcie do linku w opisie i skorzystajcie, a my przechodzimy do upalania. I wielu z Was może się zastanawiać, po co taki silnik do takiej słabej budy. No nie ukrywajmy, w takiej budzie może ją po prostu tak przemielić, że będzie to dobra okazja do tego, żeby tego Wolwiaka dalej przerabiać. A bazując na naszych poprzednich doświadczeniach, dobrze jest najpierw zrobić, żeby fura jeździła, a dopiero później ją dopracowywać. I tak właśnie zrobiliśmy. Zaczęliśmy projekt od dupy strony, czyli zamocowaliśmy silnik, a dopiero później będziemy robić układ jezdny, zawieszenie, wzmacniać napęd i tak dalej, i tak dalej. Po prostu taki był zamysł tego auta. Zrobić śmietnik, który będzie miał ogromną moc i nic więcej. Ale jeśli coś się zepsuje, no to będzie to trzeba naprawić, bo założenie jest takie, aby to auto jeździło. Właśnie niech dowodem na to, jaki to jest trup, będzie to, że ta maska nawet się nie zamyka. Trzeba ją na taśmę łapać. Ale silniczek jest No ogień się postarał, no nie ma co mówić, to jest po prostu dzieło sztuki. Jest też specjalny gość z nami, tatko. A ty kamizelkę masz w ogóle nieklimatyczną, Mercedesa.
Nie dałeś innej, to ma się tako, nie?
No. Jeździsz Mercedesami na firmie, a powinieneś, wiesz, Volviakami. Robur.
Przestań to padliny.
Robur. Robur musi być, człowieku, bo mało pali. Nawet nakrętka od zawiasu nie jest dokręcona, bo jest zawias z Z46 i zakładając poduchę z Volviaka nie da się skręcić lagi. Patrzysz?
O, nawet w połowie nie jest skręcona.
No nie jest nawet w połowie, stary! Tak druciarsko wszystko zrobione, jeśli chodzi o budę, że no tak po prostu jest, no. Zamknięcie maski. O.
O, Michał pomoże.
Daj z siebie całe 10%.
O. Ty, krótka skrzynia, co?
Macie podnosił czwórę.
Mam nadzieję. Ma podnosić piątkę nawet. Zamieliło trochę? Jak teraz przyspieszaliśmy. Nie. Nie zmieliło. Nie. Dobra, chyba czas, żeby troszkę mu dać więcej fefru, co? No, ja bym chciał wejść na boost, bo teraz nawet nie ładowaliśmy mu mocno, nie? Dobra, co? Damy boostu?
Sypie łapka.
Gaz podłogę. <laughs> Mamy to! Ja pierdzielę, jak to się napędza!
Jak z Hayabusą.
Tak, tu nie ma miejsca. Dobra, słuchaj. Testujemy mocniejszą mapę. Było 380, teraz wjedzie blisko 500 koni. High boost. Ło, stary!
To jest chyba taki pierwszy samochód, którego się boję.
Stary, przejedziesz się, to się wystraszysz.
Pewnie na kamerze...
Ej, myślisz, że kopnąć to na trójce?
Nie kop.
Nie kopać jeszcze.
Nie, nie kop.
Ja pierdzielę!
Wałpęk.
Ja pierdzielę!
Na spawie pewnie pęk.
Kopnąłem!
Ale na spawie wałpęk.
Kopnąłem i kurna! Nie zobaczę.
Kręcił się na spawie.
Na spawie? No właśnie, no właśnie. Skoro nie spaliliśmy laka, to pokażmy chociaż, jak to strzela, co?
Muszę to uwiecznić swoją komórą.
Ty, trochę wał postukał po spodzie.
Nie strzelasz więcej?
Mogę strzelić, ale kurna ten wał lata.
Ja mam nagrał na komórę.
O nie, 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 nie. To zaraz nam się wszystko pokrzywi w cholerę. O kurwa! Ja pierdzielę, to było mocne! <laughs> Kurna, są ognie! Widzowie, zostawcie subskrypcję, żebyście mogli zobaczyć, jak to będzie jeździło, gdy już naprawimy ten wał, bo...
Ej. W uszach mi piszczy.
<laughs> Nie spodziewałem.
Bo mi też, stary, spodziewałem się tego w ogóle.
Stary, ja sam się tego nie spodziewałem.
Bo to tak strzelało tak normalnie, o teraz aż pękło po uchu.
Przytrzymałem tym guzikiem i tylko widziałem, jak te płomienie były ogromne. Zostawcie subskrypcję i bądźcie w następnym odcinku, jak zrobimy wał w tym sprzęcie i damy mu porządne upalanie, bo dla mnie to po prostu, ja pierdzielę, nie? Ej,
On się poddał, już się przestraszył boostu.
przestraszył się tego boostu, dostał klapsa i amen. Sub, łapa, komentarz, co możemy, kurczę, z tym Wolwiakiem zrobić, jaki macie pomysł na dalszy tuning i widzimy się w następnym odcinku.